Krach na Wall Street w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym zakończył erę prosperity i rozpoczął dekadę desperacji. W ciągu zaledwie kilku dni zniknęły fortuny, a pewność siebie Amerykanów została zachwiana. Ludzie, którzy jeszcze wczoraj wierzyli w niekończący się wzrost, nagle stanęli w obliczu niepewności i strachu o przyszłość. Miliony ludzi straciły pracę i oszczędności, a bezrobocie sięgnęło dwudziestu pięciu procent. Ulice wielkich miast zapełniły się kolejkami po chleb, a całe rodziny musiały opuszczać swoje domy, nie mając dokąd pójść. Kryzys dotknął nie tylko robotników, ale także przedsiębiorców i inwestorów. Banki upadały, firmy bankrutowały, a bieda ogarnęła cały świat zachodni. W miastach i na wsiach panowało poczucie beznadziei, a ludzie tracili wiarę w dotychczasowy system gospodarczy. Kryzys rozprzestrzenił się poza granice Stanów Zjednoczonych, uderzając w Europę i inne kontynenty. W Europie chaos gospodarczy sprzyjał radykalnym ideologiom i umożliwił dojście do władzy Hitlera i Mussoliniego. Ludzie szukali prostych odpowiedzi na trudne pytania, a populistyczni przywódcy obiecywali szybkie rozwiązania i odbudowę narodowej dumy. Wielki kryzys podważył wiarę w dotychczasowy porządek i stał się preludium do drugiej wojny światowej. Narastające napięcia społeczne i polityczne doprowadziły do konfliktu, który na zawsze zmienił oblicze świata. Rządy próbowały interwencji, jak New Deal, wprowadzając programy pomocowe i inwestycje publiczne, by złagodzić skutki kryzysu. Powstały nowe miejsca pracy, a państwo zaczęło odgrywać większą rolę w gospodarce. Jednak prawdziwe ożywienie przyniosła dopiero mobilizacja wojenna. Przemysł przestawił się na produkcję zbrojeniową, a miliony ludzi znalazły zatrudnienie przy wysiłku wojennym. Wprowadzono nowe regulacje i systemy zabezpieczeń społecznych, by chronić obywateli przed podobnymi katastrofami w przyszłości. Powstały fundamenty nowoczesnego państwa opiekuńczego. Blizny po tamtych latach pozostały na długo, przypominając o potędze globalnych sił ekonomicznych i o tym, jak kruche potrafią być marzenia o dobrobycie.